Dobrze, nagrywam. Już mogę nagrywać, tak?
A nie?
No, tak. No to... Elo, elo, z tej strony Skanies. To jest kolejny odcinek z waszych zestawów. Dzisiaj jest ze mną Patryczek, dzień dobry.
Siema, siema.
I panie Patryczek, zaczynamy od...
Wybranka, czytaj.
Nie.
Tytuł Volvo, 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 Valo, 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 Kici. 945, BMG jazda.
Ale bmg.jazda jest napisany.
Marka Volvo. Autor ja to chyba wybranek. Opis taki Volvo.
Jaki Ty!
Kocham Volvo.
Przeczytaj.
Co?
Przeczytaj to dokładnie.
Vol, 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 la, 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 kocham Volvo ogólnie, pozdrawiam z rodzinką. Ja już mogę oceniać, dać ocenę?
Pierwsze zdjęcie.
Pierwsze zdjęcie 2. Mi się nie podoba ta scenografia i te Volvo.
Mi się podoba, taki driftem wyleciał. Trzecie słabe, drugie słabe. Trzecie też takie może być. O, to jest fajne. O, te od przodu jest fajne, te od boku to felgę widać. Tylko szkoda, że felgę uciąłeś.
Górę.
No, szkoda, że felgę uciąłeś.
Jest problem, mi się zdjęcia nie wczytują.
No to poczekajcie, bo ten ma małe problemy, to ja mu dam.
O, już mam.
A, dobra. Te zdjęcie od przodu jest fajne i te... A, z maski, co widać, tą felgę szeroką. Nie wiem, czy to jest odbicie, coś tutaj jakaś tekstura się zepsuła. Tutaj też w sumie to jest. Tutaj też coś jest, nie wiem. Volvo tak zwana cegła chyba to jest.
Ja...
No raczej cegła widzę od tyłu. No i tyle.
Oceniamy?
No. Ja daję mu taką szóstkę.
5.
Dobrze, to przechodzimy do pana AR Player. Tytuł: Nowy nabytek na użytek własny. Gra Euro Truck Simulator 2. Marka Iveco, Stralis Highway Kron i Kronka. Autor AR Player Ity. Krótki opis. To malowanie według mnie pasuje jak ulał na tą ciężarówkę. Dzięki temu będę sobie nią jeździć. Tak, ma duże opony, bo je kocham. Rozumiesz? No rozumiem, rozumiem. No super, ale ja ich nie kocham. Rozumiesz? Co my tu mamy, panie Patryk? Na pewno zdjęcie w słabej jakości widzę.
Cracovia, pasy biało-czerwone.
Cie! Kurde.
Iweka, Iweka.
Dobra, już bym musiał wycinać.
Iveco.
Co mamy tutaj na zdjęciu?
Iveco.
Iveco, słabej jakości z kronką. A widzę ten oś z dwoma skrętnymi z tyłu. Czy w sumie z jedną skrętną z tyłu.
Czekaj.
Kolejny.
Ej, pamiętasz, jak od R-Player była taka ta przeciwsłoneczna, to jakie to było?
Już teraz żygnę. Fu.
Ale teraz jaka jest ta będa przeciwsłoneczna? Ty, bo Iveco?
Czekaj.
Nie, to jest DAF.
Czekaj.
Jaka jest ta blenda?
Przyjęło się.
Aha. Czyli się blenda przyjęła?
Przyjęło się. Przyjęła, przyjęła.
Aha, okej. A trzecie zdjęcie mamy ze środka na postoju, widzę.
Jak trzecie?
No trzecie. I mamy, o, mamy firankę w barwach tego Iveco.
A, dobra.
Też się tym Iveco jeździłem kiedyś, fajnie się tym net Iveco jeździ, spoko jest.
I ciekawe, jaka jest ta czaszka.
Nie wiem. Trzeba się zapytać.
I w ogóle takie pytanie, czemu ma włączone światła?
<laughs> Postojówki ma włączone, nie widzisz.
No to a jak ma włączone światło, to chyba...
Dobra, to ja mu dam taką czwórę, bo halogenów brakuje.
Ja 7.
Ty 7. O kurde. Dobra, przechodzimy teraz do...
Kasperowski 2-2. Tytuł jakiś Holland. Gra ETS. Marka Scania. Autor ja. Krótki opis. Coś zlepiłem. Pozdro. Pyzydry.
No i co mamy?
Pierwsze zdjęcie.
Jedyne.
A, jakaś Scania.
Ładna, bardzo ładna. Tutaj widzę się słońce odbija i tutaj. Jej kropki, i tutaj jeszcze się odbija.
Gdzie a tu?
No kurde, ale jaka ładna jakość, ty to widzisz, człowieku. Tylko to mi nie pasuje te między osiami te chromowane, zamiast mogłyby być malowane.
Czy mi tam...
Ładne felgi w barwach, widzę. Szkoda, że więcej zdjęć nie dałeś. Lampy fajnej jakości. Nordic Cleaner. Góry, chłodnia widzę. No ja mu mogę dać takie 9,5, nie? Bo więcej zdjęć nie dał i nie pokazał ogólnie, jak naczepa wygląda. No jakbyś dał więcej zdjęć, jakbyś dał więcej zdjęć, to ja bym dał ci tą dziesiątkę, nie?
Ja dam 8.
Ale tak to mówię, 9,5, bo naprawdę ładnie zrobione zdjęcie, fajne chmury w tle, fajnie się słońce odbija, ładna jakość, mega dobra jakość przede wszystkim, no. No i pozdrawiamy również Kasperski. Przechodzimy teraz do Huzar.
Kolejny.
Huzar. Bo to się czyta tak, Patryczek. Huzar. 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 Wiesz, o co chodzi, nie? Wiesz. <laughs> Tytuł paczki. Gra. ETS 2.
Przyjęło się.
Marka MAN. A naczepa to co? Autor, komisarz, podłoga, szef. <laughs> Nie, Huzar. Kurna. To nie jest ten komisarz, podłoga, szef, tylko to jest Huza. Powinno pisać Huza, prawda?
Już teraz żygnę.
Przestań się tymi bindami bawić.
Krótki opis. Mam z paczkami DHL w trasie i na magazynie. No dobra. Co my tu widzimy? Mana z moda z malowanym tutaj na dole tymi pestkami, z żarówkami zamiast LEDów, z ładnymi felgami aluminiowymi. Jak wygląda jak lustro dosłownie. O, ej, drugie zdjęcie mega ładnie mu wyszło. Nie, wyciszam ci tak bindę. Czekaj, gdzie to bindy? O, dobra, teraz możesz bindę puszczać, bo mi to tam nie przeszkadza. Drugie zdjęcie ładnie, ładnie ci wyszło, naprawdę bardzo zajebiste jest to zdjęcie, prawda, Patryczek?
Czekaj, bo mi powiedziałem, co?
U Huzara drugie zdjęcie jest ładne, nie?
Tak jakby.
No. Trzecie zdjęcie mamy na magazynie, jak cofa.
Czemu ma te lampki na dole takie ten... Takie dziwne.
Które? O, to są te halogeny. Takie o.
Albo te światła takie dziwne, pełno tych światełek takich. Albo to jakby takie piksele.
Bo te u góry to nie pasuje, ale ten. Ale tak to te drugie zdjęcie jest ładne.
Ej, popatrz tam, gdzie jestem, taka guma w prawdziwym życiu, jak się ciężarówką parkuje na tym ostatnim zdjęciu. Albo na podłogę.
Gdzie? No, ty co?
Piksele!
Piksele. No co, SCS, no co ja mam ci powiedzieć, człowieku? Nie wiem, ja mu dam takie już co 7,5, bo naprawdę mogłeś zrobić to fajnie naczepę, jakoś, nie wiem, coś z tymi oponami w ogóle zrobić, nie wiem, jakieś mody poinstalować na opony, te halogeny u góry zmienić na ładniejsze jakieś, Michelin dodać na boki. 7,5. A ty?
7.
Teraz przechodzimy do...
Hu. Zar!
Nie, to... Huzar!
Tytuł Ciężki ładunek, gra ETS2, marka Scania.
Huzar!
Autor, komisarz szef.
Ej, poczekaj, co tu ma pisać zamiast komisarz szef?
Huzar!
<laughs> No i dawaj, kontynuuj.
Krótki opis Szyponie po betonie. Cracovia, pasy biało-czerwone.
No.
Pasy.
Pasy.
Pierwsze zdjęcie.
Brzydkie, nic nie widać dosłownie, z przodu nie widać.
Kolejne.
Kolejne. Jest nieco ładniejsze.
Ładniejsze.
O Jezu, nie!
Co?
Czekaj.
Już teraz żygnę, fu.
Nie słychać.
Słyszałeś? Widzisz to, kurwa, na drugim zdjęciu? Na dole, na tym?
No.
Na zderzaku?
Już teraz żygnę, fu.
Na zderzaku The King of the Road.
Nie, te lampeczki na tym zderzaku, człowieku.
Odcisz bindy!
No, cieszyłam.
Już teraz żygnę, fu.
O, Huzar. Znaczy Huza. Kurna. Ja ci dałem, człowieku, takie stary, brzydkie robisz.
Już zaraz żygnę, fu.
O, trzecie zdjęcie to samo, taka sama reakcja. Czwarte zdjęcie też to samo widzę. A moc halogeny masz. No i ostatnie.
I piąte to samo.
Ja pierniczę, Huza.
Czyli
Już zaraz żygnę, fu.
podsumujmy zestaw. Jaki jest?
Już zaraz żygnę, fu.
Nie, ja daję dwójkę.
Ja daję trójkę. Huzara lubię. Kolejne.
Już zaraz żygnę, fu.
Diesel. Diesel Matizel.
Kolejny, przechodzimy teraz do pana Diesla. Tytuł Mercedesem przez Europę. Gra Euro Truck Simulator 2. Marka Mercedes-Benz Actros MP4 18510. No w końcu ktoś kurna umie pisać, a nie Mercedes Actros, New Actros. To nie jest New Actros, to kurna to jest Mercedes-Benz Actros MP4. Ja pierniczę, ile to się trzeba było stresować, żeby ktoś tak napisał. 18510. Autor Diesello 221. Krótki opis. Krótki opis, Mietek w trasie. Pierwsze zdjęcie mamy. Kurwa, to jakaś inna mapa jest w ogóle. Bo Poland Building czy coś. W ogóle to malowanie wczoraj widziałem na mapie. Jak coś. Panie Diesel. Jak to wyglądasz? No, ładne zdjęcie z daleka. Tylko szkoda, że droga pusta jest. Kolejne zdjęcie mamy z firmy. Ja nawet wiem, która to jest. Tabliczki Szczecin. Fajne fajne góry masz. I trzecie zdjęcie. O kurna, trzecie. O ja pierniczę. Ty zobacz sobie na trzecie zdjęcie. Widzisz to?
Ej, bo w ogóle to nie my jest TikToka, tylko mistrzostwo meczu jest dzisiaj.
Ty widziałeś trzecie zdjęcie? Zobacz.
Trzecie?
No.
No.
Ładne, nie?
Czekaj, ładuje się.
Aha.
No i co? Truckspotters EU.
Ładne, nie?
No takie. Na przelocie z mostu jakiegoś zrobione.
No, fajne, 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 fajne. Czwarte zdjęcie. To jest z drogi. Fajny mietek. Tylko szkoda, że chyba takie felgi zwykłe. Te tutaj widzę jakieś chlapacze takie dłuższe. Dobra, ja mu postawię 8,5, bo to zdjęcie czwarte, trzecie mi się podoba. A ty?
Ja 9. Nara. Kolejne. Czytaj.
Ty czytasz teraz.
Ja ci mówię, że będzie jakieś te... Mini sesyjka pewnej czeskiej marki, której kocham, bo jest taka super ocho świetna.
Och jo, świetne.
Gra bmg.drive. Szkoda, że nie... Szkoda. Szkoda, szkoda. To może być pewnie wybranek, wybranek. Opis szkoda.
Nie szkoda, tylko si, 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 skoda.
Oktawia.
Na, ten masz przeczytać. Masz przeczytaj.
Oktawia R. Sam se czytaj!
Przeczytaj. Od początku.
Czytaj, krótki opis.
No chyba się coś boli.
Od krótkiego opisu.
Skoda. Octavia RS, nie pozdrawiam hejterów Skody, o.
<laughs>
To ja nie lubię Skody, bo Skoda jest taka, że ona się szybko łamie i psuje i wygoogluje i Skoda jest głupia.
I to mam obojętne Skody. Ja nie mam problemu do Skody. Pierwsze zdjęcie. Mamy ciemności. Panie, drugie zdjęcie.
Wszystko jest w ciemności.
Drugie zdjęcie jest ładne od przodu. Widać, że jakiś kurna zderzak nieoryginalny. Czwarte zdjęcie mamy od środka. Też niewiele widać. A widać, że w dieslu. A nie, to czekaj, to jest benzynka, benzynka.
Co?
Ej, czwarte zdjęcie jest mega ładne.
No, nawet. No co, jedno zdjęcie?
No. Dobra, ja mu daję, wiesz co, taką ósemkę za ten przód.
Ja 7.
No, przechodzimy teraz do wybranka. Drugi zestaw Dodge.
Ej, poczekaj! Czekaj, czekaj, czekaj.
Już? Już, już.
Jaki, 6. On ma z zestawów. Czekaj.
On ma max. 4 może wysłać.
Raz. Dwa, trzy. Trzy.
3?
No.
Aha.
Ma farta.
<laughs> Tytuł Dodge Charger. Gra BMNG. Jazda. Marka Dodge. Autor Wibranek. Krótki opis. Krótki opis istnieje sobie na zdjęciu czerwony Charger i oceniam 10 na 10. Aha, no to dobra, to przechodzimy do kolejnego zestawu.
Pierwsze zdjęcie.
Nie no, żartuję. Ten pierwsze zdjęcie. Fajna lampa LEDowa. Z tyłu BMW Power. SRT.
Kolejne.
Kolejne to mamy od tyłu, ucięte zdjęcie.
Ale dupa ten na dole.
<laughs> Kolejne zdjęcie to mamy. Fajne, dobra. Kolejne zdjęcie to mamy. O kurde, trzecie jest ładne.
7. Oceniam.
6,5. Przechodzimy teraz.
Następne.
Teraz ty czytasz.
Tytuł Volvo, gra ETS, marka Volvo FH13, autor Kub 737. Krótki opis. Volvo jedzie.
No i co na tym zdjęciu mamy?
Volvo
Jakie?
FH13.
Mhm. A której generacji?
Tyle wiemy. Nie jest napisane.
Aha. A, to ja ci powiem, że to jest trzecia gena. Chyba.
No, jak...
Co my tu mamy? Ładne, białe Volvo z aluminiowymi felgami, które się tak świecą jak lustro.
Czemu?
Ja idę spać.
To idź spać, ja powiem. Fajna jest w ogóle, fajna taka jakość rozmazana. Z tyłu słońce świeci. Delikatnie widać światła. Tutaj się odbija w ogóle słońce, tutaj jakaś plama jest. Fajna naczepa, chyba jest Google, no Google. I Volvo widzę chyba 500 koni, o ile nie jestem ślepy. Firanka od belki w środku widzę. Fajne lampki masz, bardzo ładna ciężarówka, przyznam. Malowany tutaj grill masz, bardzo ładny. No i co? Ja za to, że właśnie wysłałeś tak ładny zestaw, w sensie całości, nie poucinany, tak jak na przykład Kasperski wysłał. No to chyba myślę, że to dzisiaj Patryczek będzie wygrana odcinka, co?
Co?
Ja myślę, że jego zestaw to jest dzisiaj wygrana odcinka.
Czemu? A na przykład bierzesz pod uwagę Kacperowskiego albo...
Ale on nie wysłał ten, on uciął zdjęcie.
Co?
Kacperski uciął zdjęcie. No dobra, także ja mu postawię dziesiątkę. Gratulacje, panie Kups. Kub Faust. A ty, Patryczek?
Co?
Jaką mu ocenę wystawiasz?
No tyle co ty, no nie wiem, co to zmienić.
No ja dziesiątkę mu wystawiłem.
No i na zakończenie tak powiem, Cracovia, pasy biało-czerwone.